Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Mikołaj ze Światła w Mieście i przychodzę do Was z niesamowitą propozycją współpracy. Dlatego, że jako Światło w Mieście w najbliższy weekend, czyli 15-16 sierpień, robimy zjazd, czyli dwudniowe Światło w Mieście. Zawsze marzyliśmy, aby Światło w Mieście nie było tylko weekendowym wydarzeniem jednorazowym, ale żeby było przestrzenią do spotkania się ludzi i do spotkania Boga. Takie coś się dzieje i to jest realne. Robimy dwudniowy zjazd Światła w Mieście. Zapisy są w komentarzu, bo na piątek obowiązują zapisy. W planie mamy kino plenerowe, mamy wspólną modlitwę, mamy nauczanie Karola Sobczyka, mamy Michała Saja jako gościa. Na sobotę jest klasyczne ognisko w planie, turniej siatkówki, człowieku, co tam się nie będzie działo. Wszystko jest opisane, jest plan wydarzenia. Prosimy Was, żebyście na piątek i ewentualnie na turniej siatkówki w sobotę rejestrowali się, dlatego że musimy znać liczbę uczestników. Wydarzenie jest bezpłatne, całe 2 dni są bezpłatne. Nocleg we własnym zakresie, nie organizujemy noclegów, ale myślę, że taka propozycja będzie strzałem w dziesiątkę. Na weekendzik dużo osób już jest zarejestrowane, a chcemy dobić tą listę. Czujcie się zaproszeni do Torunia, do pięknego miasta. Przy okazji można sobie pozwiedzać miasto. To jest naprawdę dobra, dobra opcja. Przyjdźcie, zobaczcie, poznajmy się, posiedźmy chwilę dłużej niż zwykle na ognisku. Mam nadzieję do zobaczenia. Gdyby się pojawiły jakiekolwiek pytania, to chętnie na wszystkie odpowiemy. Zadajcie je w komentarzu, ale będzie jeszcze sekcja pytań i odpowiedzi na Instagramie. Bierzcie ze sobą znajomych, bierzcie ze sobą kogokolwiek chcecie i wbijajcie. 15-16 sierpnia, czyli ten weekend zaraz. Mam nadzieję do zobaczenia.